Witam bardzo serdecznie, Prawda Futbolu nadaje bezpośrednio po meczu Lecha w Glasgow. Wiecie, jak to jest, taki wieczór tutaj w tym pokoju mi się już zdarzał, taki z, z radością, z, z uśmiechem, z, z bramkami, ze zwycięstwem. Sama przyjemność była śledzić drogę Lecha, jeśli chodzi o kwalifikacje Ligi Europy. W Glasgow widzi i słyszy, bardzo serdecznie witam, Grzegorz Nowak. Natomiast dzisiaj jest wieczór, w którym trzeba się zmierzyć z tym, co się stało z, przeciwko drużynie Stevena Gerrarda. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem jednak rozczarowany tym spotkaniem. Jestem rozczarowany tym spotkaniem, ponieważ wydaje mi się, że w szczególności w drugiej części meczu można było zrobić więcej. Trener Dariusz Żuraw w wywiadzie dla Bożydara Iwanowa powiedział bardzo wyraźnie, że był taki moment oddania inicjatywy. Lecha przytkało i rzeczywiście nie radził sobie z Rangersami i to było takie czekanie na to, że Lech straci bramkę. Ta bramka Morelosa, która padła w sześćdziesiątej ósmej minucie, to jest bramka, która boli. Wiecie, dlaczego boli? Boli szczególnie, że mecz był do zremisowania, może nawet przy dobrej dyspozycji Lecha, przy aktywności, przy szukaniu wykończenia. Byłby meczem, w którym można się pokusić nie tylko o punkt, a o trzy, trzy punkty. Ten mecz jakby też uświadamia, jak trudna jest Liga Europy, bo, bo czasami sobie myślimy, Liga Europy to jest coś, co, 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 co powoduje, że przy losowaniu mówimy, rywale, nie ma tutaj żadnego giganta. A w moim przekonaniu Benfica jest gigantem, Rangersy są, Rangersy są bardzo taką solidną firmą, która wraca na odpowiedni poziom. Jest Standard Liège, który będzie teraz naprawdę prawdziwą weryfikacją. Widząc Dariusza Żurawia, widziałem w nim taką nadzieję, że, że, że drużyna się odkręci. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ta orka dopiero przychodzi, jeśli chodzi o piłkarzy Lecha. Ta orka związana z e, niezwykłą intensywnością gry, z tym łączeniem Europy z grą na krajowym podwórku. Już w poniedziałek o godzinie dwudziestej jest e, Puchar Polski, mecz ze Zniczem Pruszków. Już w czwartek jest rywalizacja ze Standardem e, Liège. Później jest mecz ligowy.
Jasne, za chwilę przyjdzie troszeczkę oddechu związanego z przerwą na mecze reprezentacji, ale przecież też powiedzmy to sobie szczerze, w meczach reprezentacji będą uczestniczyli piłkarze Lecha Poznań. Wrócą, żeby zagrać kolejne trzy spotkania. Ja wam powiem tak, orka jest ewidentna, natomiast mam nadzieję, że młodzi to uniosą, bo, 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 bo każdy z nich daje bardzo pozytywne sygnały. Naprawdę każdy z piłkarzy Lecha młodych daje sygnały. Oczywiście dzisiaj jak popatrzyłem na to, jak padła bramka, to zabrakło dojścia Skórasia do Barisicza i rzeczywiście młody piłkarz, dla niego to też jest doświadczenie. Natomiast on też w pierwszej połowie bardzo często przyjmował piłkę pod grą, ładnie rozrzucał tę piłkę. Nie bał się pojedynków, nie był tak skuteczny w dryblingu, jak ja go widziałem wcześniej wiele razy w dryblingu. Natomiast, natomiast jest to zawodnik, który przebojem śmiało wkroczył do składu Lecha. Puchacz, on też w pierwszej połowie bardzo dobrze wyglądały boki Lecha. I Czerwiński ze Skórasiem i Krawieć z Puchaczem to były takie klucze do tego, żeby też blokować inicjatywę Rangersów, która, która się bierze z ofensywnej gry bocznych obrońców Taverniera i właśnie Barisicza. Natomiast oddanie inicjatywy to było takie czekanie na wyrok. Wchodzi Morelos w sześćdziesiątej trzeciej minucie i on już w sześćdziesiątej ósmej strzela bramkę, wykorzystując dośrodkowanie na piąty metr, wykorzystując też taką brak stanowczości i brak odpowiedniej reakcji Tomasa Rogne. Co jak co, po Rogne spodziewałem się może małej zwrotności, ale nie przegrania takiego pojedynku, jeśli chodzi o O, o, o tę sytuację. Tu troszeczkę jestem, muszę Wam powiedzieć, podłamany i generalnie diagnozuję, że Lech przystąpił do tej Ligi Europy, do tych rozgrywek grupowych Ligi Europy z dziurą w obronie. No tak, tak jak sobie myślę, w jaka para środkowych obrońców, to, to był ten sezon dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście, że to była para Arboleda Bosacki, no to myślę sobie, że to byli naprawdę absolutnie kozacy na środku defensywy Lecha Poznań. Arboleda był najlepszym obrońcą w naszej ekstraklasie. Bosy to był z kolei bardzo szybki obrońca, który tak naprawdę, gdyby chciał, to grałby za granicą, grałby w Bundeslidze. Tutaj jest ewidentna dziura w obronie i nie jestem pewien, czy nawet zestawienie defensywy Szatka-Czernomarkowicz dałoby efekt. Widzieliśmy, że Czernomarkowicz też ma swoje ograniczenia. Szatka prawdopodobnie jest z tych obrońców najlepszy.
Być może wystawienie takiego optymalnego składu, widziałem taką wpis Filipa Modrzejewskiego, że wystawienie optymalnego składu może dać efekt, ale pamiętajmy jedną rzecz. Ta rywalizacja przy tej intensywności często będzie powodowała, że właśnie nie będzie można skorzystać z optymalnego składu. Tak jak musiała para Dejewski-Czernomarkowicz zagrać w meczu z Benficą Lizbona, tak dzisiaj wyszła para Rogne-Szatka. W tamtym spotkaniu, pamiętamy, Rogne miał kontuzję, zgłosił kontuzję dzień przed spotkaniem, a Szatka pauzował z powodu kartki czerwonej, którą otrzymał w Charleroi. Dzisiaj, można powiedzieć, Szatka wszedł do składu, Rogne jako ten obrońca, na którym miała być siła defensywy Lecha zbudowana w ostatnich latach. Ale Rogne jest piłkarzem Szklanka, tak? Pseudonim Szklanka, w każdej chwili może mieć kontuzję, nie ma iluś tam meczów z rzędu, bo za chwilę wypada z powodu jakiegoś urazu. Czernomarkowicz i tak mnie ostatnio pozytywnie zaskoczył, ale też wydaje mi się, że nie jest to obrońca na miarę potrzeb Lecha w rywalizacji już europejskiej. Gdzieś ta dziura w obronie kosztuje dzisiaj, to jest jedna sytuacja, ale też, też wydaje mi się, że Lech powinien do takiej rywalizacji przystąpić z lepszymi środkowymi obrońcami. Gdybym miał dzisiaj wystawiać noty, jak wiecie, no, na kanale Prawda Futbolu noty są w skali jeden do dziesięciu, gdzie pięć to jest nota przeciętnie, sześć jest dobrze, siedem bardzo dobrze, osiem wspaniale. Schodząc w dół nota jest cztery słabo, trzy bardzo słabo. Bardzo spłaszczone te noty. Dzisiaj bym powiedział, że, że, że te noty będą bardzo spłaszczone. I tak się zastanawiam, wiecie co, wystawię je, bo, bo wydaje mi się, że, że bawimy się w tej konwencji not, więc wystawię je. Natomiast też się zastanawiam nad tym na przykład Marchwińskim, bo dla mnie Marchwiński bardzo odpowiedzialnie wszedł do składu. Wiele sytuacji bardzo dobrze rozwiązał. Też na przykład Kuba Moder bardzo ładnie dzielił i rządził przez długą część spotkania. Natomiast w końcówce meczu już brakowało mu troszeczkę koncentracji i siły. Przelećmy może wszystkich piłkarzy pokrótce i będziemy mieli jakiś obraz sytuacji. Jan Kłas pisze, Lech opadł siły i dlatego przegrał. W dużym stopniu jest to prawda. Lech, nie mając w sobie takiej mocy, nie potrafił się przeciwstawić temu wzięciu do kotła, mówiąc po piłkarsku, przez Rangersów i to była e, słabość. Coś siadło około sześćdziesiątej minuty, a wydaje mi się, że to siadło trochę wcześniej, około pięćdziesiątej minuty, trwało nieprzerwanie z dwadzieścia minut. Problem z środkowymi obrońcami był już w poprzednim sezonie, widać to było choćby w Pucharze Polski czy w końcówce rundy finałowej, pisze Bogdan Cisak i absolutnie się z nim zgadzam. Noty. Bednarek, nie wiem, czy winić go za bramkę, natomiast też może jakby obronił, to, to, to by dostał fantastyczną notę, a tak nota pięć przeciętna. Czerwiński bardzo napędzał grę w pierwszej części spotkania, w drugiej części też próbował to robić. Tam było bardzo groźne dośrodkowanie na samym początku drugiej części, to co Skóraś chciał przeciąć piłkę. Dałbym mu notę, wydaje mi się, sześć, czyli dobrą, przyzwoitą. Jeśli chodzi o Szatkę, nota pięć, przeciętna. Jeśli chodzi o Rognę, nota cztery. Obciąża go błąd przy stracie bramki i, i, i niestety no, ten błąd kosztuje Lecha przegraną. Taki błąd nie powinien się tej klasy obrońcy zdarzyć. Nota cztery, czyli słabo. Kraweć. Co do Krawecia, powiem Wam, że też starał się być aktywny, szczególnie w pierwszej połowie, napędzać akcję. Szukał się z Puchaczem, nawet wydaje mi się, że tam z dwa, trzy razy dobrze dośrodkowywał. Podoba mi się ten zawodnik, widać w nim chęć gry do przodu, umiejętność gry do przodu, napędzanie akcji. Można wykorzystywać w tym momencie Puchacza też w roli skrzydłowego. Wydaje mi się, że Kraweć nota sześć, czyli dobrze. Jeśli chodzi o Skórasia, też gdzieś dałbym mu e, chyba szóstkę, bo e, mi się ten piłkarz podoba. Wydaje mi się, że czasami jest pytanie, czy zawodnik może być rozpoznany po jednym meczu. Kiedyś tłumaczył mi to Mariusz Piekarski, że tak, że jest taki mecz, w którym widzisz po prostu umiejętności tego piłkarza. Ja w Skórasiu widziałem umiejętności już w meczu U dwadzieścia z Włochami, w tym meczu, w którym drużyna Jacka Magiery na tym mundialu U dwadzieścia wyszła z grupy. Skóraś dla mnie był najlepszym piłkarzem. Dziś Lech go wypożyczał do Niecieczy, później do Rakowa, natomiast przywrócił go i wydaje mi się, że może wyrosnąć ten chłopak naprawdę na czołowego skrzydłowego w naszej Ekstraklasie. Mobilny magazyn ligowy Lotto dzisiaj, taka formuła tego, tego live'a, więc przewiduję, że Skóraś będzie czołowym skrzydłowym w naszej Ekstraklasie i Lech naprawdę kiedyś go bardzo korzystnie sprzeda.
Oczywiście w studiu pojawia się dyskusja, czy można utrzymać tą drużynę, czy powinno się. Gdzieś widziałem w przeglądzie sportowym takie hasło w tym skarbie kibica przeglądu sportowego, który leży przede mną. Cieszmy się tą drużyną, bo będzie ciężko ją utrzymać. Taka jest rzeczywistość i ona nie wynika tylko z polityki Lecha Poznań, tej chęci wyprzedaży piłkarzy przez działaczy, przez Piotra Rutkowskiego, Karola Klimczaka. Tak to nie działa. Świat futbolu działa na zasadzie e, popytu i podaży. Szuka się ciekawych e, piłkarzy i to nawet nie o to chodzi, że Lech chce ich e, zatrzymać, bo Lech chce ich zatrzymać, chce próbować racjonalnie prowadzić politykę transferową. Natomiast Lech też działa pod wpływem okoliczności, chęci odejścia piłkarzy. Wiemy, jak to działa, widzieliśmy choćby po sprawie Gumnego i propozycji z Borussii Mönchengladbach, czy teraz chęci pojechania do Augsburga i doświadczenia Augsburga, ale też z nastawienia choćby Kamila Jóźwiaka, który wybrał ofertę Derby. Skóraś szóstka, Moder szóstka, chociaż zapowiadał się na wyższą notę, taka jest moja prawda futbolu. Przez długą część spotkania grał bardzo dobrze, natomiast końcówka to już widać, że jemu też brakuje sił w tym tempie, w którym znalazło się jego życie. Co do Marchwińskiego, też zapowiadał się na wyższą notę niż sześć. Daję mu dobrą notę, bo wydaje mi się, że też to jest chłopak, który nie holował piłki tak, jak mu się zdarzało w lidze, nie popisywał się takimi jakby zachowaniami, które pokazują jego technikę, natomiast one spowalniają grę. Dziś szukał przyspieszenia, szukał przerzutu, szukał dogrania, czuł grę. E, Powiem wam, rocznik dwa tysiące drugi. Patrzmy też na tych chłopaków obiektywnie z punktu widzenia ich dojrzewania e, i możliwości, które kształtują. Puchacz szóstka. No strasznie mi się wypłaszczyły te noty. Wystawiam dobre noty, może powinienem je obniżyć o stopień. Pff. Nie wiem, słuchajcie, dla mnie chyba najlepszy piłkarz Lecha w tym spotkaniu to Ramirez, dam mu notę sześć i pół. Ishak, Ishak schodził do gry, troszeczkę próbował wykończenia, nota pięć, pięć i pół. Wydaje mi się, że wszystkie te noty Lecha dzisiaj w kontekście tego, że jestem zły i wkurzony, w szczególności przebiegiem drugiej części spotkania, nie wiem, czy o punkty nie są za wysokie. No ale z drugiej strony Bednarek podtrzymuje, że szósty, że piątka, Czerwiński szóstka, Szatka piątka, Rogne czwórka, Krawiec Szóstka, Skóraś, Moder, Marchwiński, Puchacz wyszło mi po szóstce, Ramirez sześć i pół, ale ja nie wiem, to chyba zwariowałem trochę lekko, e, oszalałem, biorąc pod uwagę kontekst tego, tego spotkania. Obniżam noty na pięć i pół wszystkim pomocnikom zgodnie, między przeciętnie a dobrze. Gdyby wynik był dobry, dostaliby po szóstce, a tak to Ramirezowi daję szóstkę. Taka jest moja prawda futbolu, jeśli chodzi o noty. Popatrzyłem na podania. Starają się wykonać co najmniej pięćset podań, tak to wychodzi w lidze szkockiej zawodnicy Rangersów. Dzisiaj czterysta dziewięćdziesiąt dwa podania, czterysta czternaście celnych. Lech czterysta osiemdziesiąt jeden podań, ale celność tych podań trzysta sześćdziesiąt dziewięć. A więc widzimy problem z celnością podań i to szczególnie było widać w drugiej części meczu, jeśli chodzi o Lecha. Fizyczność, to ta orka dopiero się zaczyna. I to jest pytanie, na ile ci młodzi ludzie teraz się pozbierają w sobie, żeby zagrać na poziomie, jeśli chodzi o Puchar Polski Znicz, przypominam, później Standard Liège i później Ekstraklasę. To, co gubiło Lecha w tych niezwykłych edycjach europejskich, w których grali w grupie, no absolutnie niezwykłej dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście, to jest fakt, że nie wytrzymywali obciążenia też w Ekstraklasie. W tamtym sezonie zajęli chyba piąte miejsce, w sezonie dwa tysiące piętnaście szesnaście, więc w ostatniej wizycie europejskiej, której doświadczyli po odpadnięciu z Bazyleą, trafili do grupy Ligi Europy, do której też później trafiła Bazylea, idąc tą ścieżką Ligi Mistrzów, ostatecznie awansowała do Ligi Mistrzów. W tej grupie był też portugalski zespół Belenenses i Fiorentina. Wtedy Lech ugrał pięć punktów, ale w lidze był ostatni i Maciej Skorża musiał się pożegnać z posadą trener mistrza Polski, musiał odejść, przyszedł w jego miejsce Jan Urban. Taka to była sytuacja. Lech ostatecznie chyba zajął w lidze dopiero siódme miejsce. Zobaczcie, obciążenie europejskie, które się nakłada. Natomiast nie ma już absolutnie teraz przebacz, nie ma zlituj się. Tu i teraz wychodzi na to, że Lech musi się pozbierać. Gdzieś czuję, wewnętrznie czuję jako człowiek pozytywnie nastawiony, cieszący się tą polską młodzieżą, że ta młodzież to uniesie. Gdzieś to stanowisko trenera Żurawia w dzisiejszym Po dzisiejszym spotkaniu też widziałem w nim, nie było w nim takiego załamania, tylko było myślenie, jak można rozegrać. Nasza liga nie jest taka mocna i to też musi być wskaźnik. Grajmy swoje, zagrajmy. Teraz na miejscu Żurawia grałbym każdy mecz optymalnym składem, bo wydaje mi się, nie wiem, w pucharze może z tym meczu ze Zniczem gdzieś bym, gdzieś bym zrotował w większym stopniu skład, natomiast w każdym kolejnym meczu spróbował zagrać optymalnym składem, bo rzeczywiście jest to, jest to, jest to konieczne. Paweł Stańko mnie tu prosi o noty jeszcze raz, natomiast czy one dzisiaj są aż tak ważne? Bednarek piątka, Czerwiński szóstka, Szatka piątka, Rogne czwórka, Krawieć szóstka, Skóraś pięć i pół, Moder pięć i pół, Marchwiński pięć i pół, Puchacz pięć i pół, Ramirez sześć i pół, Ishak pięć i pół. Jeśli chodzi o e, zmienników, no to Sykora siedemdziesiątej czwartej bez, bez noty, Ałat osiemdziesiątej drugiej bez noty, Kaczarawa w osiemdziesiątej siódmej bez noty. Wiecie co, te noty dzisiaj, one... To jest taki przykry mecz, bo trochę bezradności drugiej połowie. I to mnie strasznie wkurza, taka bezradność. Człowiek czuje się trochę stłamszony przez tą drużynę, która tam ci Szkoci też... Powiem szczerze, więcej oczekiwałem od Rangersów, że wezmą, zagrają więcej w sposób piłkarski. I Lech grając w sposób piłkarski pod tytułem nie boimy się wysokiego pressingu, nie boimy się włączania do akcji ofensywnych bocznych obrońców, nie boimy się wymiany piłek i przegrania akcji. Jesteśmy w stanie zapanować nad sytuacją na Ibrox Park. I tak to było w pierwszej połowie i ta druga połowa mnie kurzyła po prostu. Taka jest moja prawda futbolu na dzisiaj, więc słuchajcie, odpoczywam, jeśli chodzi o prawdę futbolu, do niedzieli, godzina dziesiąta. Wiedzie tutaj prawda futbolu. Będzie, będzie ciekawie, tak, tak bym powiedział, gdzieś postaram się pewne rzeczy o dziesiątej w niedzielny poranek przeanalizować dla Was, natomiast jutro mam czas dla synka, już jutro, już dzisiaj, także... Także skoncentruję się na innych rzeczach, wrócę do futbolu, analizy futbolu. Niedzielny poranek. Wkurzony jestem, naprawdę jestem wkurzony, wiecie co, nie lubię przegrywać, gdy gra reprezentacja Polski, nie lubię tych porażek polskich klubów, po prostu e, wkurza mnie to, że dziś... Wczoraj, dzisiaj głosiłem dobrą nowinę. W każdej rozmowie, z kim rozmawiałem, mówiłem, zobaczycie, będzie dwa jeden dla Lecha w Glasgow.
Gdzieś ten Lech mnie raduje i tym myśleniem, pozytywną energią, którą nas zaszczepił przez te tygodnie kwalifikacji. Valmeria, Hammarby, Apollon Limassol i Charleroi. Gdzieś ten bój z Benficą, w którym też e, oczywiście polewani jesteśmy z różnych stron wodą, ci, którzy głoszą fajny mecz, a to był fajny mecz, z tego się nigdy nie wycofam. To był fajny mecz Lecha z Benficą, przegrany, ale przegrany z gigantem. Ten gigant dzisiaj trzy zero wygrał z Standard, Standardem Liège, dwa rzuty karne, najpierw faul na Luce Waldschmidcie i wykonany karny przez Pizziego, później sam Luka Waldschmidt strzelił bramkę na dwa do zera z rzutu karnego i Pizzi podwyższył na trzy do zera. Benfica, Rangersi. Oni teraz się pobiją między sobą w dwóch najbliższych kolejkach Ligi Europy. A teraz pobije się Lech ze Standardem Liège. Mam nadzieję, że to ci młodzi wezmą to na siebie, wezmą to na siebie. Pytanie, co z tym Tibą? To też jest jakaś zagadka Lecha Poznań, bo odsunięty od składu, żeby odpoczął, później jednak okazuje się, że ma kontuzję, nie leci do Glasgow. Lech też trzyma w tajemnicy to, że Czernomarkowicz, Tiba i Budko, a także Kamiński mają kontuzję do ostatniej chwili, to trudno się dowiedzieć, dopiero jak lądują w Glasgow, gdzieś idzie informacja. To jest takie czarowanie rzeczywistości, z którym, do którego ja nie mam przekonania, bo no, trzeba, trzeba grać swoje. Co z tym Tibą, to, to, to się okaże pewnie na dniach. Natomiast słyszałem, że jego relacje z trenerem Żurawiem są takie sobie. Będziemy gdzieś to, gdzieś to zgłębiać. Jeszcze jest Kuba Kamiński też, ten chłopak naprawdę, to jest talent. Co, co Lech ma talentów, to wow! To za to zalajkujmy Lecha i dzisiejszą transmisję, jak się zgadzacie. Bardzo dziękuję. To na dziś Prawda Futbolu, mobilny magazyn ligowy Lotto. Dobrej nocy, słyszymy się w niedzielę, chyba żebym, chyba żebym coś e, zwariował i nadawał w piątek albo w sobotę, ale zapowiadam niedziela, godzina dziesiąta. Dziękuję.